Dwa tygodnie temu informowaliśmy, że przy stadionie na ulicy Rzecznej pojawiły się dziki, które widząc jadącego na rowerze mężczyznę zaczęły biec w jego kierunku. Mężczyźnie udało się uciec, ale jak sam mówił, nie obyło się bez strachu. Dzika nie można odstrzelić na terenie miasta, a służby w mieście nie dysponują tak naprawdę żadnymi odstraszaczami. Jak mówią mieszkańcy, zwierzęta pojawiają się o różnych porach, zarówno w dzień, jak i wieczorami. Problem dzików, które podchodzą pod domy, pojawiają się na posesjach czy swobodnie spacerują sobie po ulicach, jest problemem, który powtarza się każdego roku. Dawno jednak zwierzęta nie pojawiły się na ulicy Rzecznej w Luboniu. Dziś zainstalowano tam tablicę ostrzegającą przed dzikami.
Czy boi się pan dzików, które tutaj grasują?
A jeszcze nie widziałem dzika.
Właśnie pojawiła się tabliczka, uwaga, obszar, gdzie grasują dziki.
No właśnie widzę, że, że jakaś nowa tabliczka. Ja się nie, ja się nie boję, bo mam obrońcę.
Bo parę, parę dni temu... Parę dni temu dziki tutaj pogoniły jednego pana na rowerze, dlatego ta tabliczka się pojawiła.
Aha, o to... No to trzeba ostrożnym być tutaj.
Dokładnie tak.
O.
Czyli do tej pory pan nic nie wiedział, że tutaj są dziki?
Nie, nie. Pierwsze tą tablicę widzę i właśnie patrzę, co tam jest napisane. Hmm.
Czyli dobrze, że takie tabliczki się pojawiają.
Bardzo dobrze.
Mianowicie pojawiła się tabliczka, uwaga dziki, czy pani wiedziała, że to są dziki?
Proszę?
Pojawiła się tabliczka, uwaga dziki, czy pani wiedziała, że to są dziki?
Nie. Nie wiedziałam.
Nie wiedziała. Bo kilka dni, kilka dni temu tutaj był pan pogoniony na rowerze. Czy dobrze w takim razie, że taka tabliczka się pojawiła?
A to jest bardzo dobre, że ta taka tabliczka powinna być. Bo to jest informacja dla każdego człowieka, nie? Który tam w ogóle tą stroną idzie, nie? A ja nawet lubię <clears throat> sobie aż tam do zakrętu iść, nie? Ale jeszcze naprawdę nie spotkałam dzika tutaj.
Wiedział pan, że grasują tutaj dziki?
No, słyszałem, słyszałem.
A właśnie pojawiła, właśnie pojawiła się tabliczka tutaj taka żółta, uwaga dziki, że na tym obszarze te dziki występują i czy dobrze, że taka tabliczka się pojawia?
No bardzo dobrze, bo ludzie się boją. Wtedy uważają, jak idą i z psem czy coś, to nie puszczają go luzem. I dlatego jest bardzo ważne, żeby było ostrzeżenie.
Ostrzegamy raz jeszcze przed nieproszonymi gośćmi i apelujemy o dokładne zamykanie bram. Podejście do zwierząt może skończyć się w najlepszym przypadku pogryzieniem. Izabela Chodorowska, e luboń kropka p l.